Powiedz mi, jak wyglądały treningi chłopaków w święta i jakie są wyniki testów, które odbyli po?
Zawodnicy otrzymali rozpiski zindywidualizowane. Pierwszy tydzień od razu po lidze dostali wolny. Wolne również dostali Wigilię, pierwszy dzień świąt oraz celebrowanie przyjścia Nowego Roku w Sylwestra. Oprócz tego trenowali wedle trzech rodzajów rozpisek, gdzie mieli trening siłowy, trening wydolnościowy poprzez bieganie, trening na bazie szybkości oraz trening funkcjonalny, w którym pracowali nad mobilnością, stabilnością, nad taką sprawnością wszechstronną. Jeżeli chodzi o testy, wykonaliśmy teraz dwa dni badań. Pierwszy dzień to były badania funkcjonalne, diagnostyka funkcjonalna oraz obrazowanie ruchowe w Rehasporcie. Tam ocenialiśmy między innymi siłę mięśniową, dysbalans mięśniowy zawodników oraz ich taką sprawność wszechstronną w ujęciu bardziej fizjoterapeutycznym, rehabilitacyjnym. W drugim dniu określiliśmy szybkość oraz wydolność naszych zawodników. Nie będę zdradzał szczegółów, jeżeli chodzi o wyniki. Na pewno mogę powiedzieć, że notujemy postęp względem sytuacji, jaka była na początku sezonu. Jestem dobrej myśli, mamy, że myślę, że mamy przed sobą fajne sześć tygodni pracy i na drugą rundę wyjdziemy przygotowani, jeszcze bardziej zwarci i gotowi.